Witam. Chciałabym dzisiaj jeszcze Państwu pokazać pokrótce albo zaproponować właściwie, co mogliby Państwo wysłać swoim uczniom na początek, żeby ich w tę platformę wciągnąć trochę i tą platformą zainteresować. Chciałabym tutaj Państwu pokazać coś, co stworzyliśmy z myślą o takiej kilkutygodniowej wysyłce, to znaczy takie krótkie telenowele. Jak wejdą Państwo w bazę ćwiczeń General Exercises jako nauczyciele i wybiorą Państwo któryś z poziomów od A dwa, A dwa plus, B jeden, B dwa, ustawią sobie listening, bo te telenowele są ćwiczeniami na odsłuch, czyli ustawiamy listening, ustawiamy poziom od A dwa do B dwa, tak? English i search. Pojawią się Państwu takie ćwiczenia, które na początku zawsze mają rec, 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 rec i tak będą też inne. Będą też miały numer odcinka. Są to właśnie te telenowele, tak? I um, telenowele to opowiadają różne śmieszne historie, to są um, historie, tak jak um, nazwa wskazuje, telenowela odcinkowe. I wydaje się, że uczniom się one dosyć podobają. Z tego, z tego co, co wiemy, to dosyć spore zainteresowanie wzbudzają. Wygląda zwykle to tak, iż jest to krótki filmik, jakaś animacja i do tego zadania słownikowe, tak? Na przykład
Piotr came to London one week ago. He's twenty-six years old and he is single. He wants to start a new life in England. He lives with two people, Carla and John. They rent a flat. Episode one. Breakfast Chit-Chat. It's Monday morning. Piotr and John are eating breakfast.
So, Piotr, what are your plans for today?
I must find some work. I don't have any money left.
Oh, what's your job? Uh, what can you do?
I'm a car mechanic.
A car mechanic? That's good. There are many car garages in London. I'm sure you can find something easily.
Maybe, but my English isn't very good. I need some help.
Well, Carla can help you.
Carla?
Yes, in the afternoons, she works in a job centre. She helps people find work.
Oh, really? That's great. What's the address of this job center?
Hmm, I'm afraid I don't know, but I can give you Carla's phone number.
Oh, Carla's phone number. That's fantastic. She's nice. Uh, I, I mean, she can help me.
Okay, her phone number is two zero one, three three four, five six eight.
Can you repeat that, please? Uh, and a bit slower.
Sure, no problem. It's two zero one, three three four, five six eight.
Thanks. And her surname? What's her surname? Santiago, right?
No, it's Sautiago.
Can you spell that, please?
S A U T I A G O.
Okay, Santiago.
No, not J, it's G.
Oh yes, Carla Santiago. Thank you, John.
No problem. Well, I must go to university now. I start classes at nine thirty.
Yes, well, John.
Yes.
Tell me, this Carla...
Yes. Her name is Carla, and yes, she works in a job centre.
I know, I know, but John, is she, is she,
Well, come on, I'm in a hurry.
is she your girlfriend?
No, we're just friends from high school.
Hmm, that's good. And John,
Yes, Piotr?
do she have a boyfriend?
Does she have, does she have a boyfriend? Not do she have a boyfriend. And no, she doesn't. So, you like her, don't you?
Well, yes. No, I, I don't know.
Okay, okay. I must go now. Good luck with your work, and with Carla, of course.
Thanks. Bye.
No i tego typu filmiki właśnie są podstawą do tego, żeby dalej uczniowie pracowali ze zrozumieniem ze słuchu, ze słówkami, tak jak tutaj widać. W, po wysłaniu też ćwiczenia mogą otrzymać skrypt, tak, żeby jeszcze raz sobie odsłuchać, śledząc tekst. Także jest to taka dosyć ciekawa opcja na rozpoczęcie pracy z platformą dla uczniów. I tak jak wspomniałam, te telenowele o różnej tematyce są na różnych poziomach. Też na naszej stronie internetowej mogą Państwo zobaczyć próbkę każdego jakby z tych czterech poziomów. Tam w portfolio znajdują się właśnie telenowele, także można sobie trochę podejrzeć. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo. Taka moja osobista tutaj propozycja na początek właśnie na pierwszą wysyłkę dla uczniów. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.